Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny odcinek Dowodu zbrodni z Counter Strike'a Global Offensive. Gramy na mapie Nuke. Nasz podejrzany zaczyna po stronie kontrterrorystów. E, jak widzimy, nadal trwa rozgrzewka. Zostało do końca tej siedem sześć sekund. No i zobaczymy, <clears throat> czy nasz podejrzany cokolwiek tutaj posiada. Czy niesłusznie został może oskarżony o używanie jakichś cheatów, hacksów. Aha, było dziesięć sekund do końca rozgrzewki, nagle jest czterdzieści pięć. No spoko, można i tak. Coś tu się chyba zbugowała, bo nie zauważyłem jakiegoś momentu. Dobra, jest trzydzieści. No i na razie musimy tutaj poczekać. <clears throat> Ostatnio była lekka przerwa od Counter Strike'a, ponieważ wyrwałem bana. Um, miałem tam problemy właśnie z C S-em, bo często walało mnie za missing paki, ale chyba wiem, w jaki sposób można to, można to ominąć, w jaki sposób mogę temu zapobiec. No i zobaczymy, zobaczymy, czy, czy w tym wytrwam. No ale dobra, no to ciśniemy. Tutaj widzę, że idzie na heaven. Granacik do blue. Tam ci jednak idą dworem. Ale nikt dworu chyba nie pilnuje. Dopiero z maina koleś zginął. Tamten ciska, ciska tymi wszystkimi granatami. Wszystko wyrzucił, a oni przeszli sobie tędy. Wow, nice, bania. To było niezłe. Ale fajnie widać, kurczę, tutaj, gdzie pod nim przeciwnicy biegają. Można sobie ustawić miejsca na skany, <laughs> chociaż przez taki beton to raczej nie da rady. No i zobaczmy. Dobra, tutaj ładnie w plecy, nie miał koleś z szans. I... Oj, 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 oj! Ale było blisko, ale dużo damage'a tutaj zabrał. Dwa fragi, jeden remis, znaczy twój jedna, jedna asysta, jeden remis, co ja gadam. Dopiero co wstałem chyba. Um, Okej, teraz widzę tutaj trzech próbuje lobby i biegną teraz na rampę, ale tutaj jest Heron z C T ków już tam ich powstrzymał. Wow. Dobra, ci grają eko. No zobaczmy, czy w plecy ubije tych przeciwników. O, czeka, czeka do samego końca. Oj, ustrzel do tego, tam ma szesnaście H P! Aj, <laughs> kurde. Tamten koleś miał szesnaście H P, no mógł, wystarczy, że oddałby jeden celny strzał w niego i koleś by pewnie zginął. No ale niestety, chciał być cwany, chciał tam naprawdę pocisnąć ich wszystkich w bieg, w tłum. No niestety mu nie wyszło. No dobrze, czterech na dworze.
I będą pewnie do secreta wbiegać. Dokładnie, już zbiegają. Tutaj Ostrich w lobby. O, będzie jeden na jeden. Nice! Tamten go w ogóle nie trafił. Uuu! A to ci joke. <clears throat> Tam ci zbiegli. Dwóch co najmniej zbiegło na dół, a tutaj z maina przyszedł przez drzwi i zabił naszego podejrzanego. Ten, a ten chyba patrzył, gdzie jego kompanii pójdą.
Flashbang.
Pewnie nie potrafili się dogadać. O, Vulture już tam zdjął kogoś. Ładnie.
Throwing a flashbang.
Heron. To już dwie A W P mają, jedna na dworze, druga na rampie. To jest skan. No nie wiem, do, do tej pory nie widzę, żeby koleś cokolwiek tutaj miał. Zobaczcie, że tutaj sobie skanuje te drzwi. Zmarnował właśnie czterdzieści pocisków, zostało mu tylko dwadzieścia. <laughs> No jestem ciekaw, czy, czy wystarczy mu.
I'm throwing a grenade.
O, ten dobrego granata rzucił drzwi.
Throwing flashbang.
Dobra, zostało dwóch w blue. Okej, jeden już padł i jeszcze Ostrich. O! O, nie miał szans. No nic, na razie widzę, tutaj ludzie mają jakieś trudne sprawy, bo yy, zupełnie nie widzę, żeby ten koleś cokolwiek miał. Może, nie wiem, jego haksy objawią się dopiero potem, ale niestety, no, ja już tych rund nie zobaczę.
Throwing smoke.
Bo też tak w sumie, kurczę, może być, że na początku, nie wiem, jego drużyna wygrywała, prowadziła, potem <clears throat> i właśnie w tym momencie yy, widzę, widzę jego grę i tutaj nic nie miał, a potem jak zaczęli przegrywać, to po prostu ktoś się odpalił i dopiero wtedy można stwierdzić, czy ktoś faktycznie cheatuje, bo przecież można w każdym momencie te cheaty odpalać.
Deploying flashbang.
Są takie, nie ma z tym żadnego problemu. Okej, koleś tutaj skanuje przez smoka. No dobra, i zginął. No nic, no. Według mnie, według mnie koleś jest czysty. Tutaj normalnie strzela, rzuca smoki, wchodzi w smoka, nic nie widzi. Celuje tam, gdzie są faktycznie przeciwnicy, gdzie no, ka no każdy po prostu by ich zobaczył. Teraz no to jeden próbuje wejść na górę, niestety mu chyba nie udało, próbuje po raz kolejny. A Shark jest cwany. O, chyba mu się udało, tak? Tak, udało mu się wskoczyć na boiler samemu. Gratulacje dla niego. No, ten tutaj podchodzi, jestem ciekaw, czy... O, próbuje kolejny. Oj, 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 i z góry. No zobaczcie, gdyby miał W H, to na pewno by wiedział, że tam koleś skakuje. A nawet go, kurczę, nie słyszał z dworu, więc... <clears throat> Więc no... No cóż, mogę powiedzieć, no. Koleś jest jak na moje czysty, tutaj nic...
Throwing a grenade.
Nic nie ukrywa.
Throwing flashbang.
Nic nie pokazuje.
Throwing flashbang.
Zwykły, zwykły zawodnik. O, podsadził chyba... A, dostał flasha.
No dobrze. To zaraz pewnie będzie koniec tutaj tego Overwatcha. To jeszcze jest jakieś chyba maksymalnie dwie rundy. Nie więcej, bo tak około osiem rund zawsze pokazują. Uuu, nice bania. Taki pre-fire trochę. No ale weszło mu, weszło mu.
Laying down smoke.
O, ale miał farta Shark. No tutaj się nie popisał.
Grenade out.
Nie dość, że <clears throat> nasz podejrzany zostawił mu bardzo mało H P, to jeszcze spadł na sam dół i sobie nogi połamał. No okej. Ci co robią? Czemu się strzelają? Co za kolesie. Okej, zobaczcie, oni wszyscy już zeszli na dół, a ten tutaj nadal nasłuchuje, gdzie oni biegają. On słyszy ich, że są pod, pod nim. Okej, tutaj bomba wracała, nie wiedzieć po co. O. I pozbyli się wszystkich na dole. Dobra, mamy już ósmą rundę. Te antyterroryści obudzili się po tej przegranej pistoletówce. Zaczęli teraz wygrywać wszystkie rundy.
Deploying flashbang.
Zobaczmy jeszcze może na tabelę, jak to się prezentuje. No, nasz podejrzany w środku tabeli ma sześć do pięciu plus jedną asystę. Nie widzę, żeby <laughs> jakoś zbytnio odstawał. Wszystko jest jak najbardziej w normie. O, słyszę tutaj kolesia po lewej stronie. No, no i po prostu wyszedł i go zabił. Nic nadzwyczajnego. Okej, został tutaj ostatni rekin. O i koniec, ale podłożyli bombę. Udało im się. Jakiś fast, nie, fast plant. No i koniec. No słuchajcie, no jak na moje i chyba się ze mną zgodzicie, no to koleś po prostu nic nie miał, nic nie używał, nie strzelał po swoich, więc za griefing mu również nie dam tutaj skargi. No i tyle. Przesyłam werdykt. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami. No i do komentowania. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hej!